Halloween, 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 klub Rura oczywiście. Wszyscy prawie poprzebierani. Ja jestem przebrany za siebie, ale to nie koniec, bo słuchajcie, obok mnie stoi tak zwana Beard Corps. Za kogo jesteś przebrana?
Klasyczne zombie.
A, zombie, no taka trochę gnijąca panna młoda. Ale słuchajcie, to jest naprawdę klasyka. Jak cześć, diabełku? Jak się bawisz w rurce?
Świetnie!
Mówi się za je...
Zajebiście!
Właśnie tak, i wszyscy się bawią. Uwaga, rura harczy, dobrze. Halloween, dwójka, dzisiaj zobaczymy, idziemy dalej. Za kogo jesteś przebrany, kolego?
Dzień dobry, słucham, o, za co jestem przebrany? Za kubek z KFC.
A teraz śmigamy na parkiet! Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest ta energia.
What's this phony ceremony hanging around? We got to get down, rock it out from this shaky ground. Come on and spread out your heart and body, mood everywhere. Let's see you people laughing, people punching out in the air. Get down to the hip hop, a bebop, a lua. You hear the sound, it's all coming to ya. I wanna get ya, I wanna teach ya. I'm gonna get this beat to hit ya. Get down to big time illusion, life on the rest.
Mamy tutaj pana króla drzew.
Come on and dump it, jump it, fuck that feeling, get on your
Tak, od razu króla drzew, no. Najzwyklejsza kłoda, no lecę spójrz, że jaka, no hejże.
Hejże, jakże, hejże, jakże, kora śmiga, bardzo dobrze. O, taki rym częstochowski, jedziemy dalej. No i proszę państwa, co to jest, co to jest, co to jest?
To jest dzisiaj krowa z czarownicą.
Krowa ma 4 cycki, a czarownica?
Aż dwa.
Tylko 2, proszę państwa, krowa przebija czarownicę. Za kogo jesteś przebrana, koleżanko?
Ja jestem przebrany za robotnicę, które spadły.
Robotnice, które spadły z rusztowania.
I nie żyjemy już. I teraz się właśnie wyżywamy.
Słuchajcie, nakręcimy rój. To jest rój. A gdzie reszta?
Zaginęła, więc.
Ale jeszcze jest jedna pszczółka gdzieś tam się bawi i bzyczy.
No, jak bzyczy, to fajnie, zostaniecie wszyscy wybzykane, znaczy bzyczące. Słuchajcie, dziewczyny, przedstawcie się. Maja.
Maja Zuza.
Maja Zuza.
Ania.
Maja, Ania Zuza.
Bączek Karolina.
Bączek Kalina.
Bączek Dominika.
I Bączek Dominika, słuchajcie. Cały rój pszczół dzisiaj przyleciał. Będą śmiertelnie kąsiły! Woo! Dziewczyny, kąsimy, kąsimy, kąsimy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.